Myślałam, że to rozedrze albo psa zawoła.
No.
Możesz odkleić.
Nie ma to jak pilniczkiem do drzwi.
Może było, może nie. A myśmy to tak zakleiły, że nie wiem, czy ty to do jutra otworzysz.
Tadzie, pilnik ma dobry.
Ostry pilnik, to dasz mi później.
Ja ci dawać nie będę.
No co ty?
Co? Ja nie mogę.
Jeszcze pudełko niech odklei.
Wy pudełko zakleić.
Myśmy ci to chciały jeszcze tak obkleić taśmą, żebyś nie mogła otworzyć.
Ale stwierdziłyśmy, że już ci tego nie zrobimy.
Ja ty... O, czekaj.
No czekamy, czekamy cierpliwie. Bardzo.
Teraz bym to proponowała odkleić jeszcze.
Jezu, gdzie wy to pozaklejałeś? Nie, biedny papier.
Biedny papier.
Ja mam tego więcej.
Masz więcej?
Papieru.
Ale to jest jedno... To będzie się...
I teraz proponuję to wyjąć.
Wypchnijcie to.
Czekaj, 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 pomogę ci.
Lekko, żeby mi to nie wyszło.
Żeby co ci nie wyszło?
Nieważne. Zaklej się.
Dobra, dobra.
Dzwonię po karetkę, tylko najpierw nagram. Ile można otwierać prezent?
Dobra, pomogę ci w odklejaniu, żeby nie było.
Weź to rozszarp.
Aha, ja już wiem, dlaczego to się otworzyć nie chce. Bo myśmy to jeszcze z drugiej strony zakleiły przecież.
Jest.
Pierwszą warstwę już oderwałaś.
Nie, ten pilniczek mnie rozwalał, jest dobry. Chłopaki, pamiętajcie.
Taka warstwa taśmy to. Wow!
To je dobre. Ale nie z tej strony, tego nie otworzysz.
Ale...
Ale nie otworzysz z tej strony tego pudełka.
Ej, to...
Czy...
No, z drugiej strony otwieraj, nie?
Czekaj.
Czekaj, bo nie pamiętam z którą, bo może ona ze złej strony otworzy.
Czekaj.
No, ej.
Wtedy będzie chamsko, no.
No, to nie możesz otworzyć ze złej strony.
Czekaj, ci zaraz powiem, z której strony ty to masz otwierać.
Ja czekaj, cicho, ja chcę tylko rozwalić w ogóle to.
No, z drugiej, z drugiej.
A, to nie... Z tej strony nie otwieraj, bo...
O, z tej otwieraj.
Weźcie mi to, zdejmijcie to, ale lekko, żeby to się nie podarło. To będzie na mojej ścianie wisiało.
To będzie <laughs> relikwia.
Relikwia, no.
Ja już nawet...
Oj, czekaj.
Czekaj, my ci znajdziemy miejscówkę. My ci znajdziemy miejscówkę.
Nie zabijaj mnie, ja to pakowałam.
Paulina, ja ci powiem, że my ci nawet znajdziemy miejscówkę, gdzie ten papier będzie wisiał. Ej, no bo rozdzierasz z drugiej strony!
Czekaj, czekaj, no bo otwórz to pilnikiem tutaj. Ale nie z tej strony nie otwieraj.
Z tej strony nie wolno.
Bo z tej strony nie jest już gotyckie. Ale z tej strony zakleję.
A i tam wszystko gotyckie widzi.
Pewnie.
Nic tam nie zrobię?
Chyba nie. Chyba.
Chyba.
O, za chwilę tak.
Ale nie, bo tam jest jeszcze drugie pudełko.
Myślę, że no, już otwarte.
O, sukienka jakaś. Albo coś.
Dobra.
Sukienkę ty widziałaś.
Podusie. To był mój pomysł! To był mój pomysł!